Cześć, dzisiaj luźne ćwiczenia, przewidziałam rozciąganie, rozluźnianie, ale zanim zaczniemy, musi być rozgrzewka. Także zaczynamy od delikatnego truchtu. Z nogi na nogę. Przejdź do pajaców. Cztery, trzy, dwa i truchcik. Przejdź do biegu, pięta w tył, kolana blisko siebie. Sylwetka cały czas prosta, brzuch jest napięty. Cztery, trzy, dwa, stopa do przodu, tak samo w biegu. Cztery, trzy, dwa i stopa do boku. I lekki truchcik. Cztery, trzy, dwa, ramiona krążenia w tył. Cztery. Ostatni i do przodu. Cztery, trzy, dwa i przejdź do marszu. Dobrze, stań mniej więcej na szerokość bioder. Patrzymy w prawo i w lewo. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Barki luźno opuszczone, nie unoś ich w górę. Teraz patrzymy w górę i dół. Góra. I przybliżamy brodę do klatki piersiowej. Teraz przybliż ucho do barku, wróć na środek, zmień stronę. Nie unosimy barków. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. Teraz przytrzymaj przy barku, przejdź przodem pół okręgu na drugą stronę. I wracamy.
Dobrze, wróć na środek. Przybliż ucho do barku. Przytrzymaj jedną ręką, drugą rękę wyciąg do boku. Palce są zwrócone do sufitu, ewentualnie do nieba. Napręż ramię. Przytrzymaj. Trzy, dwa, jeden i zmieniamy stronę. I luz. Dobrze. Teraz przechodzimy do barków, krążenia barków w tył. Duże koło przez górę, w tył i do dołu. I do przodu. Raz na przemian, raz jedno w górę, raz drugie. Dobrze, wyciąg ramiona w górę. To samo, ciągniesz bark w górę, jak najdalej dłoń do góry i opuszczasz. Jeszcze raz na każdą stronę. Dobrze, przenieś ramiona do boku, teraz wyciągamy tułów w prawo i w lewo. Biodra są nieruchomo, wyciągasz, sięgasz jak najdalej w bok i wracasz. Dobrze, przejdź na jedną stronę i przechodzimy do skłonu. Przytrzymaj w tej pozycji. Powinnaś czuć rozciąganie całego boku tułowia. Trzy, dwa, jeden i wróć na środek. Teraz wyciąg drugą stronę i skłon do boku.
Trzy, dwa, jeden i luz. Przenieś ramiona w przód, skręt tułowia, patrzymy za siebie, za ręką i wracamy. To samo druga strona. Hop i wracasz. Biodra są nieruchomo. Barki opuść do dołu. Otwórz mocno klatkę piersiową przy skręcie tułowia. I jeszcze raz na każdą stronę. Dobrze, opuść ramiona, rozluźnij barki. Skrzyżuj ramiona. Przenieś dłonie na uda. Teraz zaokrąglamy kręgosłup. Chowamy głowę. Robimy koci grzbiet i rozciągamy kręgosłup, głowa w górę. I zaokrąglamy kręg po kręgu i wyciąg. Zaokrąglij i wyciąg biodra mocno w tył, głowa w górę. I jeszcze raz na każdą stronę. I powoli kręg po kręgu wróć do pozycji stojącej. Na końcu barki i głowa. Przechodzimy do bioderek. Bioderka na boki. Miękko na kolanach. Cztery, trzy, dwa. To samo przód, tył. Przybliżasz miednicę w przód i wypychasz w tył. Do przodu wypychasz i do tyłu. Miednicę przybliżasz do pępka i oddalasz. Jeszcze trzy, dwa, ostatni. Teraz łączymy wszystkie punkty. Przechodzisz przez przód, do boku, w tył i druga strona. Przód, bok, tył, druga strona. Kolana są ugięte, miękko w kolanach. Przód, bok, tył i bok. Uwaga, zmieniamy stronę. Przód, druga strona, tył i bok. Przód, bok, tył. Jeszcze raz.
Dobrze, zostajemy na ugiętych kolanach. Teraz wypchniemy biodro w bok, delikatnie unosimy do góry. Podnosisz piętę z podłogi, ewentualnie z ziemi. Opuszczasz. I druga strona. Podnieś biodro w górę, delikatnie wypchnij w bok. Powinnaś czuć rozciąganie w pośladku. I jeszcze raz na każdą stronę. Dobrze, rozluźnij. Teraz przejdziemy do mięśni ramion. Przełóż jedną rękę, ramię z przodu, złap za łokciem, bark obniż w dół. Przytrzymaj. Cztery, trzy, dwa, ostatni. Przenieś dłoń w tył, złap za łokieć. Dłoń powinna być między łopatkami, zobacz. Pamiętaj, żeby nie przechylać głowy w przód. Prosta sylwetka. Jeśli dasz radę, możesz złapać za łokieć drugiej ręki i wyprostować ją w bok. Cztery, trzy, dwa i powoli wracamy. To samo druga ręka. Złap za łokciem, obniż bark w tył, w dół. Trzy, dwa, jeden. Złap za łokieć, przenieś dłoń między łopatki, przytrzymaj. Cztery, trzy, dwa. Jeśli dasz radę, możesz złapać za łokieć nad łokciem drugiej ręki i wyprostować ją. Trzymaj. Cztery, trzy, dwa i rozluźnij. Rozluźnij barki w tył. Dwa razy i dwa razy w przód. Dobrze, przechodzimy do nóg i pośladków. Pierwsze ćwiczenie. Jesteśmy w wykroku. Kolano nogi z przodu ugięte. Jeśli dasz radę, Opuść dłonie na matę. Podnosimy biodra w górę. Palce stóp patrzą w górę. Zobacz, hop. Opuszczasz biodra. Podnosisz biodra, palce do sufitu albo do nieba. Dół, góra, dół, góra. Jeśli to jest ciężkie, możesz oprzeć dłonie nad kolanem. Jeszcze raz. Ok, zostań w górze. Spróbuj docisnąć pięty do podłogi. Plecy proste. Jeśli to jest ciężkie, wyjdź w górę. Jeśli trzymasz w tej pozycji, nie opieraj całego ciężaru ciała na nodze. Próbuj trzymać mięśniami grzbietu tą pozycję. Dobrze, trzymaj jeszcze. Cztery, trzy, dwa i wychodzimy w górę. Przeciąg teraz kolano. Złap pod kolanem, miednicę wypchnij delikatnie w przód. Przytrzymaj. Cztery, trzy, dwa i luz. Przyciąg piętę do pośladka, miednicę do przodu. Przytrzymaj. Możesz oprzeć się o coś. Kolano jest przy kolanie, miednica wypchnięta. Trzymaj. Jeśli dasz radę, możesz złapać dwiema rękami. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Przenieś stopę na piętę, palce zadarte do sufitu, biodra wypchnięte w tył, druga noga ugięta w kolanie. Trzymaj. Dłonie oparte na ugiętej nodze. Przenieś teraz ramiona w bok. Spróbuj zejść jeszcze niżej. Z wydechem pogłębiaj pozycję. Pamiętaj, żeby plecy były proste. Jeśli czujesz, że się garbią, wyjdź wyżej, przytrzymaj w tej pozycji. Łopatki są ściągnięte. Cztery, trzy, dwa i luz. Jeszcze rozciągniemy pośladek. Oprzyj stopę nad kolanem. Przenieś biodra w tył, przytrzymaj. Unieś ramiona w przód.
Wyobraź sobie, że dociskasz kolano nogi ugiętej, opartej na drugiej nodze, że dociskasz to kolano do podłogi. Trzy, dwa, jeden i powoli wyjdź w górę. To samo powtarzamy na drugą stronę. Wypad w przód, kolano ugięte. Pamiętaj, żeby kolano nie wychodziło za bardzo do przodu. Biodra w dole, podnosimy biodra, w tym czasie podnoszą się palce stopy. Dół i góra. Pamiętaj, plecy cały czas są proste. Pamiętaj o łatwiejszej wersji, możesz oprzeć się nad kolanem dłońmi. Jeszcze dwa razy. Ostatni i przytrzymaj w górze. Dociśnij piętę do podłogi, do maty. Dociskamy piętę nogi z tyłu. Obydwie są wyprostowane. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź w przód i powoli kręg po kręgu wychodzimy do pozycji stojącej. Dobrze, kolejne ćwiczenie złap pod kolanem, przyciąg nogę do klatki piersiowej. Przyciąg kolano, biodra wypchnij w przód. Barki luźno, łopatki złączone. Jeszcze cztery, trzy, dwa i luz. Przyciąg teraz piętę tej samej nogi do pośladka. Pamiętaj, kolano przy kolanie, miednica do przodu. Jeśli dasz radę, złap obiema rękami. Cztery, trzy, dwa i luz. Oprzyj nogę na pięcie, palce zadarte. Druga noga ugięta, opieramy dłonie na ugiętej nodze nad kolanem. Plecy są proste, trzymaj.
Jeszcze cztery, trzy, dwa. Wyciąg ramiona i przytrzymaj tą pozycję. Do boku. Trzymaj, łopatki są złączone. Cztery, trzy, dwa. Powoli wyjdź do góry. Opieramy teraz stopę nad kolanem
Przenieś biodra w tył.
i przenosimy ramiona w przód. Tak samo przedłużeniem tułowia, proste plecy. Trzy, dwa, jeden i powoli wyjdź w górę. Spleć jeszcze dłonie z tyłu. Kolana są ugięte, biodra delikatnie wypchnięte w tył. I wyprostuj łokcie. Klatkę piersiową wypchnij do przodu. Zrób opad tułowia. Wypchnij biodra w tył. Cztery, trzy, dwa. Teraz wyprostuj kolana i trzymaj. Cztery, trzy, dwa. Opuść luźno dłonie. Zrób skłon, zaokrąglij kręgosłup, luźno głowa. Przytrzymaj chwilę w skłonie. Jeśli dasz radę, oprzyj dłonie na macie. Jeśli nie, możesz oprzeć na kolanach. Uwaga, uginamy raz jedno kolano, raz drugie. W tym czasie wypychaj biodro, czyli jak uginasz prawe kolano, biodro w lewą stronę. Jak uginasz lewe kolano, biodro w drugą stronę. I zmieniamy ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Pamiętaj o oddychaniu. Wdech i wydech.
Dobrze. Ugnij kolana, przenieś biodra w tył i powoli kręg po kręgu wyjdź w górę. Na końcu barki i głowa. Zaokrąglij barki w tył i do przodu. Dobrze, stań troszkę szerzej niż biodra, weź wdech. Zamknij oczy i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Mocny wdech. Mocny wydech. Dziękuję Ci bardzo. Tym razem troszkę krócej. Jeśli chcesz, możesz to rozciąganie dołożyć do treningu. Jeśli nie, możesz to potraktować jako osobną jednostkę treningową. Wtedy pamiętaj o rozgrzewce na początku. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.